Cześć, pozdrawiam Was w ten piękny jesienny dzień. Jesień cały czas dopisuje, piękna pogoda, pełno owoców na drzewach. W tym roku są bardzo poobierane przez ptaki, dlatego że wiele drzew owocowych w tym roku u nas na Podkarpaciu odpoczywało. Jest mało jabłek, było mało śliwek, no i teraz mi poobjadały na przykład winogrona w ogrodzie. Natomiast także objadają jarzębinę. Wiele osób mnie pyta, czy jarzębina jest jadalna. Musicie sami sprawdzić. Jest to gatunek, który w zasadzie można jeść, próbować jeść. On może zawierać niewielkie ilości kwasu parasorbowego, który podobno może powodować niestrawności. On się zamienia w kwas sorbowy na przykład po przemrożeniu. No ale ta zawartość może być różna. Ja nie wiem dokładnie, jak go wyczuć nawet. Ja po prostu idę na smak i ogólnie zjadam wszystkie jarzębiny z wszystkich gatunków jarzębu. To jarzębinę właściwą, jak i także inne jarzęby, które nie są gorzkie, nie mają goryczki. Nigdy, przenigdy nie bolał mnie brzuch po jarzębinie, nigdy nie miałem żadnych biegunek i w swoim długim życiu już spotkałem tylko jedną osobę, która skarżyła się, że po zjedzeniu jarzębiny miała biegunkę. Także naprawdę nie bójcie się rodzaju jarząb. Tu mamy jarząb zwyczajny, czyli jarzębinę. Pyszny teraz. Przemrożony. Tutaj mamy listki. Typowy liść taki pierzasto złożony. Tutaj odpadły górne listki. Tu mamy wierzchołkowy jeszcze. Typowy właśnie taki złożony liść jarzębu zwyczajnego, czyli jarzębiny. Najpospolitszy gatunek w całej Polsce, dziko w lasach, jak i także w zieleni miejskiej. W ogóle szeroko rozpowszechniony w Eurazji, głównie w terenach chłodniejszych. Ale mamy także rarytasy. Bardzo często w zieleni miejskiej sadzi się inne gatunki jarzębiny. I tu mamy szpaler głównie złożony z jarzębu mącznego. Zaraz wam pokażę liście i owoce. Mamy także bardzo dużo w zieleni miejskiej jarzębów szwedzkich. To jest jarząb mączny. Popatrzcie, że liście ma takie owalne, niepodzielone. Na wiosnę są całe srebrne. O tej porze roku już takie wyblakłe. Mamy też jarząb szwedzki, który ma cechy pośrednie. Jest to mieszaniec między jarzębem mącznym i jarzębiną. Ten jarząb ma owoce większe. Popatrzcie, duże, mniej trwałe, bo one nie mają goryczki, więc po prostu szybciej się psują i bardzo chętnie jedzą je ptaki. Także one zwykle już pod koniec października albo w listopadzie opadają, nad tymczasem jarzębina czasem tkwi na drzewach gdzieś tam do momentu, kiedy jemiołuszki nie przylecą z północy i jej nie zjedzą. A te są w ogóle, no, przepyszne. To jest lepsze niż jabłka ze sklepu.
Słodziusieńkie, takie mączyste lekko. Jarząb mączny jest w Polsce niezwykle rzadki, występuje tylko w pasmach bogatych w wapień w polskich górach, głównie w Pieninach. Jest pospolitszy na południe Europy. Jak pojedziemy do Chorwacji, na przykład jak jedziemy z Zagrzebia na wybrzeże przez Welebit, to jakbyśmy skręcili w boczne drogi, to tam po skałkach i lasach w wyższych położeniach można znaleźć masę, masę jarzębu mącznego. Także gatunek związany właśnie z takimi zaroślami na skałach wapiennych na południu i na południowym zachodzie Europy, na zachodzie Europy. No mówię, wiele mieszańców różnych między jarzębem zwyczajnym i mącznym, jarząb szwedzki i inne takie różne dziwne, małe mikrogatunki w różnych częściach Europy. Pyszny. Warto go sadzić w zieleni miejskiej jako pożywienie dla ptaków, ewentualnie zabezpieczenie na czas wojny. Pamiętajmy, że jarzęby owocują dosyć regularnie, praktycznie prawie co roku, więc no są lepszym pokarmem niż na przykład kiedy posadzimy śliwki i będą nam co 2 lata owocować, czy jabłonie, więc warto mieć takie owoce właśnie, które owocują co roku. Kwitną późno, także też są odporne na przymrozki. Pyszne. Ja zawsze chodzę po mieście i objadam. Kiedyś miałem taką przygodę, że przyjechałem do Krakowa, zapomniałem dokumentów i pieniędzy. Byłem samochodem, nie miałem na benzynę z powrotem. Więc chodziłem po plantach i objadałem właśnie te różne jarzęby. Ustawiłem się nawet do brata Alberta w kolejce po zupę, ale stwierdziłem, że wstyd i dalej objadałem te jarzębiny. Potem znalazłem 20 groszy w kieszeni, kupiłem sobie suchą bułkę w piekarni, a potem jeszcze znalazłem w plecaku swoją książkę Podręcznik Robakożercy i sprzedałem ją w antykwariacie i no uciłałem na benzynę do domu. Natomiast miałem brzuch nasycony tymi wspaniałymi owocami przez cały dzień. Pamiętam ten dzień do dziś. Cały dzień na jarzębinie. Pozdrowienia z Krosna, cześć!